1 grudnia, Wioleta Piątkowska. Witam Państwa i zapraszam na Infotygodnik. Dziś w programie spotkania Mazowieckiej Izby Gospodarczej, druga kolejka Ligi Zakładowej 2016, Dzień Patrona w Zespole Szkół Technicznych im. Stanisława Płoskiego w Ciechanowie, 25. sesja Rady Miasta, ranking poziomu życia w miastach województwa mazowieckiego, spotkanie Włodzimierza Czarzastego z sympatykami Lewicy. W miniony poniedziałek odbyło się spotkanie organizowane przez Mazowiecką Izbę Gospodarczą, podczas którego rozmawiano na temat sytuacji biznesu w naszym mieście. Na spotkanie przybył Marek Jakubiak, poseł na Sejm RP oraz lokalny przedsiębiorca. 28 listopada odbyło się spotkanie Mazowieckiej Izby Gospodarczej z posłem Okręgu Płocko-Ciechanowskiego Markiem Jakubiakiem.
Marynarki Wojennej. Na cholerę mu dwa oceaniczne ekspedycyjne okręty. Trzeba tych miliardów wypłacać ludziom po drodze.
Spotkanie cieszyło się dużym zainteresowaniem.
Ma Prawo i Sprawiedliwość.
Przedsiębiorcy, a także sympatycy Kukiz 15 dyskutowali o obecnej sytuacji biznesu.
To się niestety niesie pewnego rodzaju arogancją
Podniesione zostały kwestie związane z konstytucją biznesu, a także dialog na temat ułatwień dla prowadzących działalność gospodarczą.
przedsiębiorcy.
Tuż po spotkaniu porozmawialiśmy z posłem RP Markiem Jakubiakiem.
Jakie trzy najważniejsze są postulaty Stowarzyszenia Kukiz 15 dotyczące gospodarki?
No, przede wszystkim uproszczenie, jawność czy transparentność przepisów gospodarczych. I to tyle. No. Nam nie chodzi o to, żebyśmy mniej płacili, chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, ile mamy płacić. Ładuję, akumulatory ładuję sobie po prostu zwyczajnie. Takie spotkania z ludźmi, których bardzo dużo w całej Polsce mam, powodują, że człowiek ma i wiedzę, ale też legitymację zupełnie inną do działania na rzecz polskiej przedsiębiorczości. Tak więc myślę sobie, że takie spotkania to jest właśnie to, o co chodzi. Nie tyle sam Sejm, co tutaj rozmawianie jest bardzo istotne i przekładanie tego na prawo gospodarcze. Chcę powiedzieć, że jeżeli chodzi o kwotę wolną od podatku, no cóż, no to miała być podniesiona, a tak naprawdę chyba ci, co będą pracowali tylko na dorywczo, będą korzystać z tej kwoty, bo cała reszta już nie. Więc podwyższono zabierając. Wadą i zaletą Ciechanowa jest to, że Warszawa jest 100 km i wysysa wszystko z Ciechanowa, co może. Również i działalność gospodarczą. I teraz trzeba pomyśleć, jak zrobić, żeby Warszawa przyjechała do Ciechanowa. Stąd dzisiaj propozycja była powrotu do pomysłu wykorzystania położenia Ciechanowa Budowy zbiornika retencyjnego i infrastruktury naokoło. Myślę, że to jest na początek, jak tak pomyśleć, to wygląda to jak szalony pomysł, ale się okazuje, że z szalonych pomysłów wychodzą bardzo fajne rzeczy. Zalew Zegrzyński jest najlepszym tego przykładem.
Przedstawiciele Mazowieckiej Izby Gospodarczej aktywnie organizują debatę, rozmowy z ciekawymi ludźmi z kręgu biznesu, polityki czy kultury. Jak powiedziała nam pani dyrektor Mazowieckiej Izby Gospodarczej, w tym roku było to prawdopodobnie ostatnie spotkanie, jednak od nowego roku ponownie Izba Gospodarcza będzie prowadziła aktywną działalność w tym zakresie.
Rozmawialiśmy o gospodarce i nie tylko, czyli o wszystkich sprawach, które są bolączką przedsiębiorców, nie tylko na rynku lokalnym, ale w ogóle w Polsce i na tym niebezpiecznym oceanie gospodarczym, jak ja to określam. To było spotkanie jedno z wielu, dlatego że nasza izba organizuje już od 2 lat takie spotkania z politykami. Gościliśmy tutaj innych, natomiast pan poseł, wiadomo, z racji tego, że przedsiębiorca i nasz ciechanowski, no i bardzo zorientowany w sprawach przedsiębiorców, tym bardziej cenne było to dzisiejsze spotkanie.
Za nami kolejne emocjonujące spotkanie drugiej kolejki Ligi Zakładowej 2016. Nowym liderem okazała się drużyna reprezentująca firmę Elark. Kolejne spotkanie Ligi Zakładowej odbędzie się 11 grudnia o godzinie 18, na które już dziś z tego miejsca zapraszam Państwa bardzo serdecznie.
Druga kolejka Ligi Zakładowej 2016 za nami. W miniony piątek rozegrano 8 spotkań, podczas których padło aż 19 bramek. Tym samym spowodowało to zmianę lidera Ligi Zakładowej. Przypomnijmy, że ostatnio na prowadzenie wysunęła się drużyna reprezentująca firmę Tformet. Obecnie nowym liderem jest drużyna firmy El-Ark. Oprócz tego jednocześnie prowadzona jest klasyfikacja strzelców. Na podium znajdują się Sepczyński Łukasz z firmy Tformet, Bardoński Marcin, El-Ark oraz Suwiński Damian, również z firmy Tformet. Wszystko jednak bardzo szybko może ulec zmianie. Na temat rozegranych meczy opowiedzieli nam trener i jeden z zawodników firmy Jawar.
Proszę nam powiedzieć, jak wrażenia po rozegranym meczu?
Wrażenia bardzo dobrze. No, zagraliśmy dobry mecz, mieliśmy swoje akcje, niestety niewykorzystane. Przeciwnik dużo biegał, wiadomo. Nie, nam chyba nie starczyło sił do końca, żeby wracać do obrony.
Czy przygotowujecie się do piątkowych spotkań?
Tak, mamy treningi raz w tygodniu, spotykamy się na 2 godziny. Staramy się jak najczęściej przybywać z uczestnikami tegorocznej ligi, aby się rozegrać, aby jakoś do spotkań się z kolejnymi drużynami przygotować.
Kim za tydzień gracie?
Za tydzień rozegramy spotkanie z drużyną Olimp, rodzice i trenerzy.
Wy będziecie się zapewne do tego solidnie przygotowywać.
Tak, tym razem na pewno nie odpuścimy, żeby każda akcja była wykorzystana w 100%.
Okej. A jeszcze powiedzcie nam na zakończenie, co w tym dzisiejszym meczu, czego wam zabrakło? Szczęścia? Czy przeciwnik był lepszy taktycznie?
Znaczy może trochę szczęścia, oczywiście straż jako chłopcy, którzy non-stop wysiłkowo pracują. Kondycyjnie na pewno byli lepsi.
Rozgrywane mecze to nie tylko świetna zabawa, ale również zdrowa, sportowa rywalizacja. Drużyny dają z siebie wszystko, a przybyłe rodziny i kibice zagrzewają zawodników do walki.
W miniony piątek uczniowie Zespołu Szkół Technicznych w Ciechanowie obchodzili święto patrona szkoły, na które bardzo licznie przybyli zaproszeni goście. 25 listopada w Zespole Szkół Technicznych imienia Stanisława Płoskiego w Ciechanowie odbyła się uroczysta gala z okazji Dnia Patrona. Uroczystości rozpoczęły się od przemówień licznie zgromadzonych gości oraz przywitania przez dyrektora szkoły wszystkich zaproszonych. Po części oficjalnej nadszedł czas na część artystyczną. Przygotowane przedstawienie przybliżyło wszystkim uczniom, a także i zaproszonym gościom sylwetkę patrona szkoły. Należy przypomnieć, że Stanisław Płoski był związany ściśle z ziemią ciechanowską. Urodził się 3 maja 1901 roku w Purzycach Trojanach w powiecie ciechanowskim. W następnej części uczniowie Zespołu Szkół Technicznych opowiedzieli zebranym o wymianie międzynarodowej, która pozwoliła im na doskonalenie swojego rzemiosła. Przy tej okazji goście dyskutowali również o wzmocnieniu potencjału szkół zawodowych oraz podkreślili ważną rolę tego typu placówek w obecnej sytuacji na rynku pracy. O Dniu Patrona powiedział nam dyrektor Zespołu Szkół Technicznych, pan Sławomir Kubiński.
Jak Państwo zauważyli, obchodzone to było dzisiaj troszeczkę inaczej jak co roku. Pokazaliśmy scenki z życia patrona i jak ważną osobą jest patron dla naszej szkoły. A jeśli chodzi o gości, to począwszy od pani poseł Anny Cichockiej, poprzez pana wicestarostę, czy kierownika delegatury Urzędu Wojewódzkiego i wiele, wiele innych znakomitych gości, ale oczywiście dyrektorzy szkół zarówno gimnazjalnych, jak i szkół ponadgimnazjalnych.
Szkoła zmienia się przez lata. Jakie na chwilę obecną są jej największe osiągnięcia?
Największym osiągnięciem zresztą to, co mówiłem wcześniej, prawda, to pozyskane środki unijne. Bez tych środków unijnych szkoła by tak na pewno nie wyglądała. Pozyskane prawie 4 miliony z środków unijnych z różnych programów, w tym 730 tysięcy na nowoczesne laboratoria techniczne i inne pomocy. To jest jakieś osiągnięcie. Zresztą kilka dni temu wspólnie z panem starostą aplikowaliśmy kolejny wniosek. Jest to suma prawie 900 tysięcy, w tym na nowoczesne laboratoria 140 tysięcy. Tam również będą wycieczki zawodowe, staże dla uczniów, średnio około 2000 dla ucznia, czy też ciekawe kursy kierowca, operator wózków jezdniowych, czy również tych budowlanych. Myślę, że będziemy się dalej rozwijać technicznie. Po to są te również praktyki zawodowe. Tak jak tu powiedziałem, reforma oświaty idzie w tym kierunku, żeby to szkolnictwo zawodowe rozwijało się.
Przykład z Niemiec. My to już robimy od kilku lat, a więc my to reformę troszeczkę wyprzedziliśmy.
Podczas minionej Rady Miasta udało się uchwalić budżet na 2017 rok. Oprócz tego podczas sesji rozmawiano na bardzo ważne tematy, m.in. analizowano funkcjonowanie oświaty w roku szkolnym 2015-2017 oraz poruszono temat dotyczący reformy oświaty. 24 listopada odbyła się 25. sesja Rady Miasta. Przewodnim tematem była analiza funkcjonowania oświaty w roku szkolnym 2015-2016. Ponadto został zaprezentowany projekt uchwały budżetowej na 2017 rok. Planowane dochody to 171 068 640 zł, zaś wydatki to 193 661 404 zł. Główne założenia budżetu to realizacja dużych, wielomilionowych inwestycji z wykorzystaniem środków zewnętrznych. Kolejną kwestią było zatwierdzenie przyszłorocznych taryf i stawek opłat za zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków. Rozszerzono pakiet zwolnień z opłaty za posiadanie psa. Z opłaty zwolnione będą też osoby, które zaadoptują czworonoga przebywającego w schronisku dla bezdomnych zwierząt w Pawłowie. Warunkiem jest tylko, by pies był odłowiony w Ciechanowie. Radni zaakceptowali realizację projektu Ciechanów Miastem Nowoczesnej Edukacji, na który gmina uzyskała 1 300 000 złotych dofinansowania oraz przyjęli program współpracy gminy z organizacjami pozarządowymi na 2017 rok. Radni podjęli 30 uchwał. Dla TVC Wioleta Piątkowska. Dzięki Głównemu Urzędowi Statystycznemu dowiedzieliśmy się, komu żyje się najlepiej w naszym województwie. Niestety, jak się okazało, miasto Ciechanów nie wiedzie prymu, jeżeli chodzi o poziom życia mieszkańców. 28 listopada w Głównym Urzędzie Statystycznym w Ciechanowie odbyła się konferencja poświęcona badaniom poziomu życia w poszczególnych miastach na Mazowszu. Dane przytaczane na konferencji wskazują jednoznacznie, że miejscowości położone najbliżej Warszawy charakteryzują się najwyższym standardem życia. Ciechanów, największe miasto subregionu, wykazał niski poziom życia mieszkańców. Z badania wykazano, że nasze miasto charakteryzuje największa powierzchnia użytkowa mieszkania na jedną osobę oraz największa liczba wypożyczeń książek na jednego czytelnika.
Statystyczny w Warszawie przygotował badanie dotyczące poziomu życia we wszystkich miastach województwa mazowieckiego. Ciechanów na tle miast podobnych, czyli miast subregionalnych, takich jak Płock, Ostrołęka, Radom i Siedlce, wygląda w połowie stawki, natomiast w podregionie znalazły się dwa miasta, które pod względem poziomu życia wyprzedziły Ciechanów, jest to Żuromin i Płońsk. Analizowaliśmy różne obszary aktywności i przedsiębiorczość, Dostępność do usług, zdrowie, różne, jakość środowiska i te wskaźniki no, uplasowały Ciechanów na trzecim miejscu w podregionie. Wynika to z no, szeregu różnych czynników, które braliśmy pod uwagę. Natomiast Ciechanów najlepiej wypadł na tle wszystkich miast podregionu pod względem czytelnictwa, czyli te usługi związane z kulturą są tutaj najlepiej dostępne. Natomiast już w przypadku przedsiębiorczości czy aptek inne miasta wyprzedzały Ciechanów.
Przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej Włodzimierz Czarzasty zawitał do miasta Ciechanów, by porozmawiać z sympatykami partii na temat jej obecnego stanu oraz o realizowanych zadaniach. 30 listopada do Ciechanowa przyjechał Włodzimierz Czarzasty, by porozmawiać o obecnej kondycji lewej strony sceny politycznej z jej sympatykami. Podkreślił, że niedawno zorganizowany przez wiele środowisk Kongres Polskiej Lewicy miał za zadanie skonsolidować szeregi, a także był on odpowiedzią na coraz większą dominację prawicy w Polsce. Razem z przewodniczącym Czarzastym udział w spotkaniu wziął sekretarz tej partii Marcin Kulasek oraz przewodniczący struktur mazowieckich Arkadiusz Iwaniak. Szef SLD w Ciechanowie Eugeniusz Nowak podkreślił wzmacnianie struktur lokalnych oraz pracę na rzecz grup osób, które czują się wykluczone i skrzywdzone obecnymi działaniami rządu. W trakcie spotkania omawiane były m.in. sprawy związane z reformą edukacji oraz zapowiedź konwencji programowej, która zaprezentuje głównie hasła lewicy na przyszłość. Po spotkaniu nasza stacja miała okazję porozmawiać na temat lewicy z Włodzimierzem Czarzastym.
Panie Przewodniczący, niedawno odbył się Kongres Polskiej Lewicy. Czemu miało służyć te spotkanie?
Kongres Lewicy był otwarciem na spotkania wszystkich podmiotów, które uważają się za lewicę. Powołaliśmy Komitet Współpracy i Dialogu, który to komitet będzie się zajmował trzema rzeczami. Po pierwsze, będzie formułował stanowiska w sprawie kraju i polityki bieżącej. Po drugie, będzie pracował nad programem, a po trzecie, będzie przygotowywał całą socjaldemokratyczną lewicę, w tym Unię Pracy, SDPL, PPS, Polską Partię Socjalistyczną, SLD, do wyborów samorządowych i do wyborów parlamentarnych. Super spotkanie, prawie 3000 ludzi. Bardzo jestem zadowolony.
Wiele organizacji, wiemy, było na tym kongresie, ale zabrakło tych dwóch, Partia Razem i Inicjatywa Polska. Czy widzi pan jeszcze szansę do wyborów samorządowych, do bądź parlamentarnych, że te środowiska mogą pójść pod jednym szyldem?
Nie wiem, proszę pana, każdy ma swój rozum i każdy idzie swoją drogą. My żeśmy wszystkich zaprosili, zaprosiła wszystkich Partia Europejskich Socjalistów. Socjaldemokracja przedostatnią sobotę na kongresie była Razem. Jeżeli partia Razem uważa, że nie jest socjaldemokracją, może nie przychodzić. My będziemy bardzo otwarci. My przestaliśmy kłócić środowiska, chcemy ze wszystkimi bardzo blisko współpracować. Decyzja należy do partii Razem, bo jeżeli chodzi o panią Barbarę Nowacką, to nie wiem, czy już podjęła decyzję, Gdzie by chciała pracować, bo z tego co pamiętam jest razem z Januszem Palikotem szefową twojego ruchu. My z Januszem Palikotem nic nie chcemy mieć wspólnego. Szanujemy i każdy elektorat szanujemy. Ja nie powiem tak jak pan Adrian Zandberg, że starsi ludzie to nie jest jego elektorat. Ja będę dbał o każdego i zabiegał o każdego. Tylko denerwuje mnie to, że w tej chwili ta władza i żadna partia nie dba o ludzi aktywnych zawodowo przed rokiem 1990. O tych ludzi będziemy dbali, bo nikt o nich nie chce dbać, tak? Chcą im zmniejszać emerytury, wzięli się za służby mundurowe, to znaczy również za strażaków, również za służbę więzienną, za żołnierzy. Za chwilę się okaże, że każdy, który pracował do 90 roku, a kto był prokuratorem, jest zły, kto był sędzią, jest zły i kto był nauczycielem, jest zły, bo przecież krzewił idee wrogie PiS-owi, Platformie Obywatelskiej.
Na dziś to już wszystko. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam już za tydzień na kolejne wydanie Infotygodnika. Do zobaczenia.